Witajcie koledzy, witajcie przyjaciele. Tu mam coś specjalnego na sprzedaż. Jest to oryginał Karel Meulemans z Arendonk, bezpośrednio z jego hodowli. Tak samo jak my zakupiliśmy wtedy Janzeny i zajechaliśmy do Molemana po oryginały z jego hodowli. Tu jest jeden oryginał na sprzedaż. Absolutne unikaty. To są prawdziwe oryginały. Nie to, co tam macie w internetach. Fantazja. Tam ani skorupka nie jest od Molemana czy od Janzena. Tu macie oryginała. Jego numer jest płodny, silny, zdrowy samiec. Belg, 08 rok, 638 3547. This is the original pigeon direct from Karel Meulemans, from Arendonk, from Belgium. If I buy pigeon from Jansen direct, then I buy pigeon from Moleman direct. Here for Moleman and Jansen are from the same city, from Arendonk. And we order and buy lot of pigeon from Jansen and lot of pigeon from Moleman. Wtedy jak my jechali do Jansena, też zajechaliśmy do Molemana, są też filmy i zakupiliśmy bardzo dużo gołębi, oryginałów u Jansena i u Molemana. Podstawa naszego gołębnika, naszej hodowli. These are the basic pigeon from our loft. Original, only the best from the best. Tylko oryginały są najlepsze. Bo jak zakupisz gdzieś tam nie wiadomo co i zaczniesz hodować, to potem będziesz się dziwił, że nie ma żadnych wyników i szybciej niż myślisz kończysz tym sportem. Bo byłeś chytry, bo ktoś ci napisał, że to oryginał za parę złotych i potem szybko zlikwidowałeś, prawda? A tak naprawdę tam ani skorupka nie była od Jansena czy od Molemana. Oni wszędzie no trąbią te czerwone że Molemany, to nie są żadne Molemany, to nie ma nic do czynienia z Molemanem. Moleman miał w latach 70. jednego czerwonego Witekropa i to było wszystko. Einfach parzą czerwone na czerwone, takie kolorowe, czekolatowe i to nazywają Molemany. Te gołębie nie mają nic do czynienia z Molemanem. Moleman ma normalne gołębie niebieskie nakrapiane białolotki. Lotuje teraz na bardzo dalekie dystanse, na Barcelona, na Perpignan, na Dax, na Orange, na Pau. Te gołębie, co kiedyś miał, to wszystko mu wykradli wtedy. Jakiś czas nie miał gołębi, ale później znowu wrócił do tego. I tylko koncentruje się od lat na dalekie dystanse. To jest gołąb z Pantani, z rodziny. Najlepszy, co istnieje, złoty medalista Belgii, Olimpiady.
Jest najlepsze, co może być. Gołąb jest starszy, ale zdrowy, płodny i silny, aż się wyrywa z ręki. Takie witalne gołębie są na moich produktach życia. Jak nie dajesz chemii, dajesz moje produkty, to będziesz też miał takie zdrowe i piękne gołębie. Jak zaczniesz robić kurację, po doktorach latać, to będziesz miał wypłukane gołębie, zniszczone, nic nie warte, puste postacje. Nawet i DNA się zmienia po tych lekarstwach. I jak ten gołąb później ma przekazywać? Prawdziwy oryginał, unikat od Karla Moleman z Arendonk. Jest na sprzedaż. Jeżeli szukasz coś oryginalnego, to jest jedyne, co może być. Jedyne perełka dla tych, co już wszystko mają i chcieliby mieć takiego oryginała, zadzwoń. Patrz, jaki piękny gołąbek z rodziny Pantani. W tym gołębiu zwycięzca Barcelona 3 razy pierwszy, Perpignan pierwszy, Dax pierwszy, Orange pierwszy. Z bardzo dalekich lotów. Ale te gołębie też robią super wyniki. Na przykład na lota młodych też. Średnich dystansów. Tak samo komplety konkursów. To są uniwersalne gołębie. Bo ten cały Den As i ten Pantani, to one byli też lotowane w oddziałowych lotach, żeby je rozkręcić do 500 km między tymi lotami dalekimi. I tak samo zrobił w oddziałowym locie w klubie w Belgii w Arendonk pierwszy konkurs. A tam tylko dawają gołębie wypoczęte, kilka sztuk, po dwa, po trzy gołębie. Pierwszy konkurs przy takiej elicie to jest więcej niż na 30 tysięcy gołębi, nie wiadomo czego. Zbieranina po wszystkich sekcjach. A tam dbają o gołębie. Każdy robi metoda wdowienstwa do perfekcji. Partner czeka na niego w gołębniku. Przecież to zawsze mówię, jak lotujesz, wybierz, czym chcesz lotować. Samca albo samicę, zgłoś się do mnie, pokieruję ci. Powiem, jak co trzeba robić. Czy pokazać samicę, czy pokazać samce, czy ciągnąć młody, czy nie. Jak długo mają się widzieć po treningach, czy w ogóle mają się widzieć po treningach, czy mają mieć ze sobą kontakt, czy nie. To jest bardzo ważne informacje, przyjaciele. Zamów kilka moich gołąbków, zamów moje produkty. Będziemy lata współpracować.
Podstawa teraz jest ASCAPILARCOCCI, śmietanka, smoła. Te trzy podstawowe produkty. I koniec z chorobami w gołębniku. Można jeszcze domówić sobie mleczko, ale teraz na loty trzeba konkretne rzeczy. Śmietanka to jest strasznie silne, to ma od razu działać. Nie ma czasu ani tygodnia między lotami, żeby gołębie się odbudowali. I kamikaze jest bardzo ważne. Naturalny doping. Gołąb jest taki naładowany, taka siła. Jak tego nie dajesz, to nie ma żadnych szans. Twoja konkurencja już zamówiła. Gołębie wypoczęte, naładowane tą siłą. Teraz do Litwy wysłałem cały pakiet dla supermistrza i jego kolegów. Wszędzie się sprawdzają moje gołębie i moje produkty. To jest moje gołębie na Litwie. Pozdrawiam was, koledzy. Cześć Stefan, ahoj. <laughs> Zobacz, jaki piękny. Jeszcze raz jego numer. Belg, 08 rok, 638 3547. From Belgium, 2008, 638 3547. Original Pantani, Den As, die besten Tauben von Karel Moleman in diese Taube. Das ist eine Originaltaube direkt from Karel Moleman, from Arendonk. Unikat. Teraz pokażę wam jego oko. No, I show you the eye. To jest jego oko, tego asa oryginała. Patrzcie, jakie piękne oko rozpłodowe. Chciałem zawsze mieć oryginała Molemana, a tu jest okazja. One są zdrowe, płodne i silne. Gołąb wygląda, oby dwuletni by był. Taki witalny, taki żywy. Zapraszam do współpracy. Z gołębiami mogę też moje produkty wysłać, to u ciebie twoje nawet odżyją. I możesz je testować, co ty tam w ogóle masz. Bo tak to ciągle ino choróbstwa. I nawet w roku nie wiesz nawet, co ty masz za materiał. Nie możesz nawet tego wytestować. O, prawie dzwoni do mnie jeden. Kolego, zaraz ci odzwonię.
To by było tyle. Pozdrowienia i do usłyszenia. Cześć. A tu jest jego numer, możecie sobie sprawdzić. Belg 08 rok 638 3547. Oryginał od Karla Moleman. 100% oryginały, a nie fantazja w internecie. I tylko po takich gołębiach będą znowu asy. Do usłyszenia. Zapraszam do współpracy. Najlepsze produkty i wspaniałe gołębie.